Left a star glowing in your eyes when I'm not awake. You left a scar.
Cześć, witam Cię na kanale Elanguages. W dzisiejszym odcinku jestem w Zakopanem nad Czarnym Stawem, a dokładnie w Tatrzańskim Parku Narodowym Czarny Staw. I w dzisiejszym odcinku chciałbym Ci powiedzieć, jak po angielsku powiedzieć ja stawiam. Na przykład jesteśmy w barze, biesiadujemy i ja mówię ja stawiam. Możemy powiedzieć takie coś. It's on me. It is on me. Czyli ja stawiam. Nie wiem, obiad, piwo, cokolwiek. It's on me. Jeżeli chcemy postawić kolejną na przykład kolejkę w barze, na przykład, nie wiem, kieliszka czy szota czy coś, to powiemy po prostu it's my round. It's my round. It's my round. Czyli jest moja runda, czy jakby moja kolejka teraz. Ja stawiam.
I found myself, but I fall into your lies all again.
It's on me. It's my round. I widzicie piękny błękit Czarnego Stawu. Za mną widzicie rysy, na które zaraz będę szedł z moim bratem, który tam czeka na mnie. I właśnie się przygotowujemy do wyjścia na te szczyty. Ogólnie miejsce jest bardzo piękne. Jak ktoś nie był tutaj nigdy, to bardzo, bardzo polecam tutaj przyjść. Woda jest przepiękna, ten kolor jest taki cudowny. Bez żadnych filtrów i tak dalej, taki ona ma kolor. Piękny, błękitny. Taki jak jakaś laguna.
Left a star glowing in your eyes when I'm not awake. You left a scar. I fall into your lies all again.
Where'd you go? Where'd you go? Where'd you go? Let me feel it again. Let me feel it.
Fall into you. I found the rain dripping down your eyes when I'm not around. I found myself, but I fall into your lies all again.
Where'd you go? Where'd you go? Where'd you go? Let me feel it. Let me feel your
Fall into you.
Jesteśmy właśnie w drodze na Rysy, czyli na dach Polski. Dokładnie zmierzamy tam, za mnie. Będzie dosyć wysoko, będzie dosyć ciężko, ale jak na razie warunki są świetne i mam nadzieję, że uda się wyjść i że nas nie złapie deszcz na górze, że wam nagram fajnego vloga z widokiem Czarnego Stawu, Morskiego Oka i tych pięknych gór tutaj dookoła. Zatem lecimy dalej z moim bratem na sam szczyt. W tym odcinku to było już chyba wszystko. Zatem dzięki za obejrzenie i cześć. Trzymajcie się.
Kliknij subskrybuj oraz dzwoneczek, a nie ominie Cię żadna nowa lekcja. Jeśli chcesz pomóc nam rozwinąć ten kanał, wystarczy, że udostępnisz ten filmik jako post na Facebooku, zostawisz łapkę w górę i komentarz. Na naszej stronie internetowej elanguages.pl posegregowane lekcje, zakup lekcji w postaci MP3 do nauki offline i wiele więcej. Dołącz również do naszej grupy na Facebooku Nauka języka angielskiego za darmo. See you soon!